Dzień dobry, nazywam się Magdalena Bula. Na co dzień pracuję z dziećmi w szkole podstawowej i młodzieżą w liceum ogólnokształcącym, dlatego jest to moje pierwsze wystąpienie przed studentami. Bardzo Państwu dziękuję za zaproszenie i umożliwienie mi tego debiutu. Na początku chciałabym zrobić zastrzeżenie, że mój wykład będzie zawierał lokowanie produktu. Wiecie Państwo, że będę mówiła dzisiaj o winie. I wybrałam ten temat nieprzypadkowo, dlatego że zastanawiałam się nad czymś, o czym zazwyczaj podczas lekcji nie wypada mi mówić, albo wręcz nie wolno, ze względu na wiek moich odbiorców i na ustawę o wychowaniu w trzeźwości. Ale kiedy zaczynałam zbierać materiał do tego wykładu, uświadomiłam sobie, że wcale tak nie jest. Bo przecież w szkole podstawowej już zdarza nam się rozmawiać o piciu alkoholu. Nie wiem, czy panie pamiętają, celowo ograniczam tutaj odbiorców do pań, ponieważ wiem, jaki stosunek mają panowie do tej lektury. Nie wiem, czy panie pamiętają mieszkankę Zielonego Wzgórza, Ani Shirley, która pewnego dnia postanowiła zaprosić swoją przyjaciółkę od serca na podwieczorek. I tak bardzo była przejęta, że ma okazję po raz pierwszy gościć swoją przyjaciółkę Dianę u siebie. Miały zostać zupełnie same, miało być to takie wyjątkowe wydarzenie. Tak bardzo była przejęta, że pomyliła butelki i przez pomyłkę podała Dianie nie sok malinowy, a wino porzeczkowe. I tym samym doprowadziła do sytuacji, że pierwszy podwieczorek na Zielonym Wzgórzu był jednocześnie pierwszym upojeniem alkoholowym Diany. Na szczęście cała ta sytuacja skończyła się dla obu dziewcząt dobrze i była wyłącznie takim śmiesznym fragmentem całej książki. Dziewczyny nie piły alkoholu świadomie. Natomiast my będziemy rozmawiać głównie o bohaterach, którzy konsumowali wiedząc, co konsumują. Żeby jednak ta konsumpcja była taką odpowiednią celebracją, żeby to był taki wyjątkowy moment, jak na to wino zasługuje, powinniśmy wiedzieć, jak to zrobić. I tutaj z pomocą przychodzi Zbigniew Herbert, jeden z najpopularniejszych polskich poetów, uznany zarówno w kraju, jak i za jego granicami, który nie dostał Nagrody Nobla tylko wyłącznie dlatego, że prawdopodobnie było to przeoczenie Komitetu Noblowskiego. W jednym ze swoich esejów ze zbioru Barbarzyńca w ogrodzie opisuje relacje z pobytu we Włoszech. Tam miał okazję uczyć się, jak należy pić wino. Pozwólcie Państwo, że przytoczę fragment. Należy nachylić szklankę, aby zobaczyć, jak płyn spływa po szkle. Czy nie zostawia śladów. Następnie podnosi się ją do oczu i, jak mówi pewien francuski smakosz, zatapia się oczy w żywych rubinach i kontempluje, jak chińskie morze pełne korali i alg.
Trzeci gest. Zbliżyć brzeg szklanki do dolnej wargi i wdychać zapach mammola, bukietu fiołków oznajmiających nozdrzom, że Chianti jest dobre. Zaciągnąć się tym aż do dna płuc tak, żeby mieć w sobie woń dojrzałych winogron i ziemi. Wreszcie, ale unikając barbarzyńskiego pośpiechu, wziąć w usta mały łyk i językiem rozetrzeć ciemny, zamszowy smak na podniebieniu. Nie wiem, czy zwróciliście Państwo uwagę na pewien szczegół. Wśród tych metafor, wyrafinowanego słownictwa, w gąszczu pięknych wyrażeń, Zbigniew Herbert pisze, że pił to wino ze szklanki. Jak to możliwe, że ktoś tak oczytany, erudyta, ekonomista, prawnik, filozof, pije wino ze szklanki? Czy nie jest świadomy tego, że powinno się wino pić z kieliszka? Czy to są jakieś braki, elementarne braki w wychowaniu? Nic bardziej mylnego. Spisywał ten esej w latach 60., kiedy zupełnie normalne było to, że zdarza się wino pić ze szklanki. Możliwe, że w Państwa głowach pojawiła się jeszcze inna koncepcja, a mianowicie skojarzenie z typem szklanki, który nazywa się literatka. I chociaż ja też przez dłuższy czas myślałam, że literatka zawdzięcza swoją nazwę ekscesom pisarzy i poetów, muszę Państwa zmartwić. To nie jest prawidłowa koncepcja. Literatka jest tak naprawdę spolszczonym określeniem zapożyczonym z języka niemieckiego, w którym mówi się o takim naczyniu Liter Achtel albo ein Achtel Liter, czyli po prostu 1/8 litra. I nazwa ta informuje nas tylko i wyłącznie o tym, że powinna mieć objętość 125 ml. Niestety nie odnosi się w żaden sposób do fascynujących skądinąd biografii pisarzy i poetów. Wiemy już, że można wino pić ze szklanki. Wiemy oczywiście, że można wino pić z kieliszka, ale byli tacy, którzy nie ograniczali się do tych niewielkich rozmiarów szklanek bądź kieliszków, a pili od razu z dzbana. Co więcej, nie powstrzymywała ich również pora dnia. I tak Anakreont, poeta starożytny wywodzący się z Grecji, który zrezygnował w przeciwieństwie do swoich rówieśników z pisania o wojnach bądź miłości, a zdecydował się pisać o tematyce biesiadnej, stworzył wiersz pod tytułem Śniadanie. Pozwólcie Państwo, że przytoczę. Na śniadanie tylko trochę ułamałem sobie placka. Za to wina dzban wypiłem. Teraz lekko trącam struny wdzięcznej liry i piosenkę śpiewam miłej mej ślicznotce.
Biorąc pod uwagę, że pod wpływem wypicia w ramach śniadania jednak dzbanu wina poeta stworzył piękną, pewnie nie jedną pieśń, co więcej, był prawdopodobnie człowiekiem pełnoletnim i pochodzącym ze starożytnej Grecji, a nie z komunistycznej Polski, wcale nie musiał czekać do 13. Właściwie dlaczego mielibyśmy mu tego odmawiać? Prawda? A skoro o odmowie mowa, to odmawianie, czy tak dzisiaj nowocześnie brzmiąca asertywność jest przecież jedną z ważniejszych cech w przypadku konsumowania alkoholu. I taką asertywnością starał się bardzo wykazać bohater fraszki naszego polskiego poety Jana Kochanowskiego. Jan Kochanowski jest patronem liceum, w którym mam przyjemność pracować, ale jest również oczywiście autorem wielu zacnych tekstów. I we fraszce o doktorze Hiszpanie informuje nas o tym, że lekarz ów, starając się być bardzo asertywny, postanowił opuścić spotkanie towarzyskie wystarczająco wcześnie, żeby było to dla niego bezpieczne i udać się na spoczynek. Nasz dobry doktor spać się od nas bierze, ani chce z nami doczekać wieczerze. Dajcie mu pokój, najdziem go w pościeli, a sami przecie bywajmy weseli. Wtedy jeszcze asertywność doktora Hiszpana miała swoje przełożenie na rzeczywistość. Już po wieczerzy pójdźmy do Hiszpana. Ba, wierę, pójdźmy, ale nie bez dzbana. Puszczaj, doktorze, towarzyszu miły. Doktor nie puścił, ale drzwi puściły. Jedna nie wadzi, daj ci Boże zdrowie, by jeno jedna, doktor na to powie. I tutaj już widzicie Państwo, że asertywności powoli zaczyna brakować. Od jednej przyszło aż więc do dziewiąci, a doktorowi mózg się we łbie mąci. Trudny, powiada, mój rząd z tymi pany. Szedłem spać trzeźwo, a wstanę pijany. I tak podobnie ma się sprawa, proszę Państwa, z bohaterem satyry Ignacego Krasickiego Pijaństwo. On co prawda był świadom tego, że nie szedł spać trzeźwo, ale podobnie jak doktor Hiszpan obudził się raczej w nie najlepszej kondycji. W tym złym samopoczuciu spotkał swojego sąsiada i jemu relacjonował to, co wydarzyło się poprzedniego dnia i wieczora, żeby wyjaśnić, skąd jego niewyraźny wyraz twarzy. No i tutaj moglibyśmy wrócić znowu do zagadnienia asertywności. Ale akurat bohater w satyry wymienia takie sytuacje, kiedy ta asertywność wręcz byłaby objawem braku kultury. No bo proszę Państwa, a właściwie tym razem powinnam powiedzieć proszę Panów, czy któryś z Panów wyobraża sobie, że sam bądź któryś z jego kolegów Odmawia świętowania imienin żony. Myślę, że konsekwencje takiej asertywności okazałyby się zdecydowanie bardziej zgubne niż po prostu wypicie o jeden kieliszek za dużo. I tak też postąpił bohater satyry. Wina mieliśmy dosyć, a że dobre było, cieszyliśmy się pięknie i nieźle się piło. Zatem tutaj nie wykazał się asertywnością, co było jak najbardziej w porządku, bo żona wymagała tego, aby ten dzień był wyjątkowy. No ale nie zmienia to faktu, że obudził się w nie najlepszej kondycji i znowu żona, będąca bardzo troskliwą partnerką, proponuje mężowi herbatę w ramach kuracji. Odwołuje się znowu do panów wyobrażeń i doświadczeń możliwe. Nie sądzę chyba, żeby panowie też zaufali herbacie jako specyfikowi na nudności i ból głowy, wiadomo z jakiego powodu. Dlatego bohater satyry postanowił szukać rozwiązania sam. I całkiem przypadkiem, proszę sobie wyobrazić, przechodzi obok apteczki, w której jest nalewka anyżkowa. Jak się Państwo domyślacie, natychmiast, jak ręką odjął, poczuł się lepiej, wszystko wróciło do normy, mógł spokojnie przyjmować gości. Bo w międzyczasie dwaj towarzysze poprzedniej biesiady pojawili się w ich progach. No i po raz kolejny tutaj asertywność też nie ma racji bytu, ponieważ staropolska gościnność wyraźnie mówi, że jeżeli gość się pojawia, prawda, gość w dom, Bóg w dom, należy go odpowiednio podjąć. Nie wypada mu niczego nie zaproponować. I druga odsłona tej gościnności, bo jeżeli ten gość otrzymuje od nas trunek, a my tego trunku nie pijemy, byłoby to co najmniej podejrzane, żeby nie powiedzieć, byłoby objawem braku kultury. Dlatego, kiedy na stole pojawia się wódeczka, również gospodarz delektuje się tym napojem. Jest ona oprócz tego dobra na żołądek i powoduje, że jego samopoczucie staje się jeszcze lepsze. Oczywiście w ramach tej gościnności pojawia się posiłek, po szynce, cośmy jedli, trochę wina radzi, kieliszek jeden, drugi, zdrowiu nie zawadzi, a zwłaszcza kiedy wino wytrawione czyste. Myślę, że Państwo też rozumiecie, że wino do posiłku jak najbardziej na miejscu. No i tak postanowili pić to wino do posiłku, ale nie skończyło się na jednym kieliszku. Mało tego, tak dobrze układały im się rozmowy o polityce, że zobaczyli dno 10. butelki. O konsekwencjach Spożycia tych 10 butelek już nie będę na wszelki wypadek wspominać. No i skoro mowa o staropolskiej gościnności, bardzo ważnej naszej narodowej cesze, mam takie wrażenie, chciałabym wspomnieć o kolejnym jej przykładzie, a mianowicie o zachowaniu rejenta Milczka z Zemsty Aleksandra Fredry. Rejent podejmuje u siebie Józefa Papkina. Papkin przychodzi jako reprezentant sąsiada, Cześnika Raptusiewicza, po to, aby załatwić z rejentem akurat określone sprawy. No i wspomniany już rejent, podejmujący wysłannika swojego sąsiada, dostaje butelkę spod stolika kilimkiem nakrytego, patrzy w nią do światła, nalewa lampeczkę i podaje Papkinowi. Na reakcję Papkina nie trzeba długo czekać, on bardzo chętnie próbuje tego trunku i komentuje. Cienkusz, czyli taki osad piwny, właściwie zlewki, czyli nie najlepsze wino. Deresz, mętny taki słaby trunek. Istna lura, panie bracie, cóż lepszego tu nie macie? Zastanawia się, czy właściwie powinien to robić, ale bardzo szybciutko rezygnuje z opcji nie picia dalej i sięga po kolejny łyk, kolejną szklankę, kolejny kieliszek. Idzie do stolika, nalewa sobie. Mętne, kwaśne nad pojęcie, istna lura. To również nie przeszkadza mu w tym, żeby pić więcej i więcej. Dlatego, kiedy przychodzi do Cześnika Raptusiewicza, by zdać mu relację z obrad z rejentem, informuje swojego szefa, tak to możemy nazwać, a to jakiś wzrok szatana, cały język w trąbkę zwija. Wino trochę mocne było. Dodał wina zieleniaka, czyli węgierskiego wina. Na co Cześnik niby do siebie pod nosem komentuje, nie będąc świadomy konsekwencji tego, co mówi. Otruł pewnie. Papkinowi niewiele było trzeba, zaraz poukładał sobie jedno do drugiego i mówi: tu coś boli, oj, oj, a piecze, ach to wino takie męty, o zbrodniarzu, o przeklęty, taką piękną niszczysz różę, że ta żmija, ten w rejenta czart wcielony dziś trucizną mnie zabija? Umrzeć, umrzeć wielkie nieba. Niewiele było Papkinowi trzeba, zaczął nawet pisać testament. Ale wiemy, że zemsta Aleksandra Fredry jest komedią, a nie kryminałem. Zatem bardzo szybko to, co wydawało się być przez chwilę symbolem trucizny, śmierci i zbrodni, wraca do łask i znowu staje się symbolem staropolskiej gościnności. No właśnie, staropolska gościnność związana z podejmowaniem odwiedzających nas ludzi winem nie jest dla nas taka oczywista, dlatego że wino nie jest typowym trunkiem związanym z naszym krajem. Wiemy, że prawdopodobnie pochodzi z Kaukazu, ale jak to się stało, że do tej Polski jednak trafiło? I tutaj, proszę Państwa, myślę, że też się po części domyślacie, zawdzięczamy to chrześcijaństwu, bo to zakonnicy spowodowali, że to wino stało się również w naszym kraju tak popularne. To oni znali techniki winiarskie i spowodowali, że dzisiaj zdarza nam się pić w różnych okolicznościach wino. I skoro o zakonnikach mowa, to również Ignacy Krasicki, wspomniany już autor satyry Pijaństwo, poświęcił im swój poemat heroikomiczny, ale nie podpisał go swoim nazwiskiem. Poemat zatytułowany był Monachomachia, czyli Wojna Mnichów. A dlaczego nie podpisał tego poematu swoim nazwiskiem? Ponieważ sam był biskupem i świadom był doskonale tego, co się może wydarzyć, jeżeli biskup podpisze swoim nazwiskiem tekst, w którym mnichów nazywa wielebnym głupstwem albo świętymi próżniakami. Tytułowa wojna mnichów, do tytułowej wojny mnichów doszło między karmelitanami i dominikanami i właściwie nie do końca wiemy, dlaczego tak naprawdę się pokłócili, ale mieli taki pomysł, owi mnisi, żeby do tego pojedynku starcia doszło na picie alkoholu. Daj pokój, bracie, rzekł ojciec Hilary, nie zaczepiajmy rycerzów zbyt sławnych. Wiesz doświadczeniu, wiesz, co mówi stary, widziałem nieraz w tej pracy zabawnych, zbyt to są mocne kuflowe filary, nie zdołasz wzruszyć gmachów starodawnych. Znam ja ich dobrze, zna ich brat Antoni. Pijemy dobrze, ale lepiej oni. Zatem zrezygnowali z koncepcji pojedynku na picie alkoholu, ale posłużył im ten alkohol jako wsparcie podczas obmyślania planu, co zrobić innego. Że dobrze myśleć o chlebie i wodzie bajali niegdyś mędrcy zapalczywi. Wierzył świat bajkom, lecz mądry po szkodzie teraz się błędom poznanym przeciwi. Już wstrzemięźliwość nie jest teraz w modzie. Piją, jak drudzy, mędrcowie prawdziwy. Miód dobry myślą, żywości udziela. Wino strapione serca rozwesela. Nawet mnisi wiedzieli, że bez tego wina ani rusz. Jeżeli mieli podjąć jakieś mądre decyzje, musieli najpierw się porządnie napić. Pozwolę sobie przywołać jeszcze jeden fragment tego tekstu, w którym Ignacy Krasicki sparafrazował swój wcześniejszy tekst, Hymn do miłości ojczyzny, po to, aby oddać swój szacunek również przy okazji winu. Wdzięczna miłości kochanej szklenicy, czuje cię każdy i słaby, i zdrowy. Dla ciebie miłe są ciemne piwnice, dla ciebie znośna duszność i ból głowy. Słodzisz frasunki, uśmierzasz tęsknice, w tobie pociecha, w tobie zysk gotowy. Byle cię można znaleźć, byle kupić, nie żal skosztować, nie żal się i upić. I tak po takiej konsumpcji wina mnisi zaczynają prowadzić jednak bitwę przypominającą trochę bardziej starcie zbrojne, aczkolwiek nie mają oczywiście innego oręża jak rekwizyty znajdujące się w pobliżu. Zaczynają rzucać do siebie sandałami, trepkami, pasami, ale również kielichami i księgami. Szczęśliwie bijatyka ustępuje miejsca zgodnej pijatyce. Mówiliśmy o tym, że wino jest symbolem gościnności, podejmowania odwiedzających nas osób, że w pewnym sensie tworzy nastrój, daje nam szansę dojść do jakichś rozsądnych wniosków, przynajmniej mnisi tak zakładali, że jest elementem jakiejś większej celebracji, ale bywa również, proszę Państwa, przecież traktowany jako towarzysz przyjemnych wieczorów tête-à-tête, jako rodzaj afrodyzjaku albo element tak zwanego romantycznego nastroju. I tutaj pozwolę sobie przytoczyć tekst kogoś, kogo może Państwo nawet nie podejrzewają o taki sposób formułowania myśli, a mianowicie Williama Shakespeare'a. W bardzo poważnym tekście, jakim jest Macbeth, wykreował postać odźwiernego, który mimo wszystko poddaje w wątpliwość, czy to wino tak naprawdę takim dobrym afrodyzjakiem jest. Zostaje wybudzony przez dobijających się do bram zamku Macbetha mężczyzn i taki rozbudzony, niezbyt zadowolony z tej całej sytuacji wypowiada do nich następujące słowa. Pohulało się trochę. Poszliśmy spać dopiero kiedy drugi kur zapiał. A picie to, że tak powiem, ojciec duchowy trzech rzeczy. Czerwonego nosa, senności i tego, że sikać się chce. Co się tyczy czwartej dziedziny, znaczy rozpusty, to tutaj sprawa robi się złożona. W miarę picia ochota rośnie, ale poziom wykonania spada. Dlatego można powiedzieć, że tęga popijawa do rozpusty ma stosunek taki więcej dwulicowy. Jedną ręką ją wydaje na świat, a drugą ręką przeszkadza w rozwoju. Jedną ręką popycha naprzód, a drugą ręką podkłada jej nogę. Jedną ręką szepcze wyrazy otuchy, a drugą ręką depcze jej godność. Także w sumie rozpusta nie wie, jak sprawy stoją. I jeśli w ogóle stoją, to dokąd się z nimi kierować? W końcu rozpusta czuje się przez picie tak wyprowadzona w pole, że tak jak stoi na tym polu, pada do łóżka i zasypia. Czyli możliwe, że niekoniecznie ten afrodyzjak zawsze zadziała tak, jakbyśmy tego chcieli. Jeszcze jedna przestroga, proszę Państwa, przed nami na wszelki wypadek. In vino veritas, in aqua sanitas, czyli w winie prawda, w wodzie zdrowie. No chyba że akurat gdzieś w pobliżu przechodzi Jezus, to wtedy tak naprawdę nie wiemy, co jest winem, a co jest wodą. Ale jeżeli wierzyć temu staremu powiedzeniu, które jest z nami chyba od zawsze, ponieważ trudno dostrzec, jakie są jego źródła, wino jest pewnym rodzajem wariografu. Z każdym kolejnym kieliszkiem jego działanie jest skuteczniejsze. I ilustracją do tego fragmentu chciałabym uczynić historię Dubrawki Ugrešić, a właściwie autorstwa Dubrawki Ugrešić, która opisuje losy Stefci Ćwiek. Stefcia Ćwiek to jest taka chorwacka Bridget Jones, jak mówią recenzenci tej książki, czyli desperacko za wszelką cenę poszukująca partnera na dalszą część swojego życia. Nie rozumiejąca właściwie, że to nie jest niezbędny element szczęścia kobiety oczywiście. No ale ma taką swoją przyjaciółkę, o której mówi paradoksalnie emancypowana Ela. Ta wspomniana emancypowana Ela piąty raz wychodzi za mąż, co oczywiście wpędza Dubrawkę w otchłań rozpaczy, bo sama Dubrawka jeszcze ani razu za mąż nie wychodziła. Na dodatek przyjaciółka obiecuje Dubrawce, nie Dubrawce oczywiście, bo ta jest autorką książki, tylko Stefci Ćwiek, że jeżeli ta ustawi się w odpowiednim, zaplanowanym wcześniej miejscu, emancypowana Ela będzie tak próbowała trafić w to miejsce bukietem, że jak w amerykańskim filmie na pewno zagwarantuje jej szybkie zamążpójście. Niestety Ela, rozemocjonowana piątym ślubem, nie wiem, czy tutaj można wpaść w rutynę, ale pewnie nie, była tak podekscytowana, że zapomniała o wcześniejszych ustaleniach i tego bukietu po prostu nie rzuciła. Co spowodowało, że Dubrawka, znowu nie Dubrawka, tylko Stefcia, poczuła się nie najlepiej. Ślub Eli nie wydawał się Stefci szczególnie wesoły. Zatem, żeby się rozweselić, Stefcia wypiła kieliszek wina i zjadła trochę chrupiącej skórki prosiaka. Stefcia piła drugi kieliszek wina, pogryzała prosiaka i omiatała wszystkich wzrokiem.
Stefcia przeszła do trzeciego kieliszka oraz francuskiej sałaty i bardzo się dziwiła, że nie robi jej się niedobrze. Emancypowana Ela promieniała, błyskała swoimi zębami, rozsiewała metaliczny blask. To potworne, pomyślała Stefcia, po czym wypiła kolejny kieliszek wina. Przypominam, in vino veritas, in aqua sanitas. I nagle odezwała się ze swojego kąta groźnym głosem. Ela, z ciebie to prawdziwy seksualny kombajn. Stefci zakręciło się w głowie, coś ją mocno pociągnęło w sen, poddała się więc. Na szczęście wspomniany sen oszczędził Stefcie od tego, żeby nie usłyszeć komentarzy na wypowiedziane prawdziwe pod wpływem wina prawdopodobnie słowa. Rano Stefcia się obudziła, ale nie otwierała oczu. Powieki miała całkowicie sklejone. Wreszcie ostrożnie odlepiła jedną z powiek i zerknęła z ukosa. Najpierw dostrzegła jakiś ciemny kształt, ale nie mogła dojść, co to. Otworzyła oczy trochę szerzej. Świńska głowa! Nie, to niemożliwe. Szybko opuściła powieki. Po czym znów ostrożnie je odemknęła. Stefcia z przerażeniem uniosła się na łóżku i zobaczyła na podłóżce łeb pieczonego prosiaka. Obok leżała obiecana wiązanka ślubna. Pięknie mnie przystroili. Nie wiem, czy tak umieszczona wiązanka ślubna jest gwarancją szybkiego zamążpójścia, ale na pewno troszeczkę złagodziła widok tego pieczonego prosiaka. Mówiliśmy o tym, że wino jest takim elementem związanym ze staropolską gościnnością. Mówiliśmy o tym, że umila nam wieczór, bądź nawet poranek, jak w przypadku Anakreonta. Wspomniałam o tym, że może rozjaśnić nam umysł, ale przede wszystkim powinno nam się kojarzyć z takim miłym, relaksującym nas wieczorem, kiedy siedzimy w miłym towarzystwie, wypoczęci, nie musimy już o niczym myśleć, możemy napić się w spokoju lampki wina. I na zakończenie swojego wystąpienia chciałabym jeszcze przytoczyć jeden cytat z książki mojej ulubionej autorki Magdaleny Witkiewicz, która razem z Nataszą Sochą w tandemie napisała książkę Awaria małżeńska. Ewelina zjadła kolację, własnoręcznie przygotowaną przez męża, a potem usiadła przed telewizorem z lampką czerwonego wina. To, co się działo w domu, przypominało piękny sen. Dlatego nie wykonywała zbyt gwałtownych ruchów, żeby się nagle nie obudzić. Dzieci już spały, a do łóżka poszły bez słowa i to przed 8:00. Same umyły zęby, a brudne ubrania włożyły do kosza na bieliznę. Sebastian sprzątał właśnie po kolacji, więc ona miała czas tylko dla siebie. I takiego czasu, proszę Państwa, tylko dla siebie, przy lampce czerwonego, białego bądź różowego wina życzę Państwu Bardzo serdecznie. Bardzo dziękuję za poświęcenie mi czasu i zaproszenie mnie do swoich domów. A na zakończenie chciałabym jeszcze taką prywatną dygresję. In vino veritas, in aqua sanitas, w winie prawda, w wodzie zdrowie. I chciałam bardzo serdecznie pozdrowić wszystkich tych Państwa, którzy wiedzą, że w wodzie zdrowie i z którymi mam okazję spotykać się często podczas pływania na naszym świętochłowickim basenie. Dziękuję, życzę dużo zdrowia i mam nadzieję do zobaczenia.